To jest atom boru, atom bromu, atom baru. A to jest atom tlenu, atom jodu, atom sodu. Teraz więcej dwa atomy siarki, trzy atomy złota, cztery atomy wodoru, niezależne osobno. To teraz razem dwa atomy wodoru. O, jedna cząsteczka z dwóch atomów wodoru. Połączone, połączone. Dwa atomy tlenu, jedna cząsteczka z dwóch atomów tlenu, cztery atomy fosforu, jedna cząsteczka czterech atomów fosforu, szesnaście atomów siarki. O, dwie cząsteczki, każda z ośmiu atomów siarki. Osiem cząsteczek, każda z dwóch atomów siarki. Atom jodu, dwa atomy jodu. Cząsteczka z dwóch atomów jodu. I do przodu.